Wycieczki, panowie, panie, dziś zapraszamy was na spacer po ekranie. Choć na zapleczu toczą wojny. Obraz jest miły, sympatyczny i spokojny. Nie będzie żadnych wiadomości. Od wiadomości jest wysypka i nudności. Damy dziś spokój reporterom. Z dala od frontów rewolucji. Śmiech frajerom! Dziś telewizja kabaretowa, niecenzuralna, obsceniczna, ale zdrowa. Dziś telewizja kabaretowa, dla tych, co cieszą się życiem. Dziś telewizja kabaretowa, a naszą misją jest po prostu pożartować. Tam jest uśmiech, tam jest pogoda, śmiejmy się razem do łez.
Nie pożyczę ci stówy.
Jesteśmy z Grzegorzem Halamą tuż przed, a czy właściwie nie tuż, tylko po występie już. W koszalińskim amfiteatrze. Jak tam poszło?
Super, nie? Nie wiem, nie wiem, ja jakoś tak w takim transie trochę byłem, nie?
Trochę w transie.
Tak, tak, bo jak mam takie piosenkę zrobiłem, która niestety wymagała dość precyzyjnego zaśpiewania, a ja ją umiałem tak, no, zrobiłem ją, wiesz co, nie no, ja jak, wiesz, parę miesięcy czegoś na scenie nie robię, to tam zawsze jest jakaś niepewność, coś, ale wiesz, premierowo, wiesz, nawet nie wiem, czy to fajne, czy nie, wiesz, gdzieś wierzę, że...
Nie za bardzo? Na ostatnią chwilę? Mhm. E, jestem tutaj z panem Marcinem Dańcem przed amfiteatrem w Koszalinie. E, wiem, że już pan występował i jak tam poszło, jak tam atmosfera?
No, widzi pani, jak stoję? <laughs> A tak nawet mi się głupio zrobiło, że jak zobaczą, to głównie młodzi ludzie oglądają, to już pomyślą, że soduba, której nigdy nie miałem. E, jestem szczęśliwy bardzo, no przecież e, gdy chodzi się w jednym z największych amfiteatrów w Polsce, i tu nie będę kokietował, że e, miałem tremę, dlatego że e, ja tu rzadko gram, e, chociaż Lesiu Malinowski zawsze o mnie pamięta.
Mhm.
Poza tym e, z paru powodów nie chce mi się komentować, e, rzadko w ogóle gram z młodymi.
Mhm.
E, I jest młoda głównie widownia, więc e, no, pojadę do domu naprawdę spokojny po tej reakcji. Nawet już zgłupiałem przyblisować, ale się bałem, że pani reżyser mnie zaaresztuje albo zdejmie z anteny.
Ale chętnie y, bym zabisował, gdyby tylko była taka potrzeba. No po prostu ogień, power, fantastycznie, jestem szczęśliwy. E, gdybym był w pani wieku, to dzisiaj bym spalił y, od sodówy ze trzy hotele. Ale, ale uspokajam e, wszystkich młodych moich fanów, że nie mam czasu na sodówy, bo ona zawsze jest początkiem końca i o tym trzeba pamiętać.
No, być może. Mhm.
Dla mnie taki odbiór i taka reakcja widzów jest dodatkowym wiatrem w żagle, który, który pcha do przodu. Nie mam czasu na sodówy, bo żal byłoby mi tego wszystkiego, czegoś tak długo dodrapywałem. Przepraszam za to, za ten kolokwializm, ale świadomie użyłem, bo, bo nikt mi róż pod nogi nie sypał.
Mhm. A który to już pana pobyt w Koszalinie podczas letniego festiwalu?
Ja jestem w ogóle wściekły na Malinowskiego, ponieważ zanim on to rozkręcił, to ja tu miałem, nie uwierzy pani, e, no wprawdzie nie była pani e, malutką dziewczynką wtedy, ale miałem tu w tym hangarze swoje recitale i były urwane drzwi wejściowe. Teraz jak on to robi w takim terminie, to nie ma gdzie się wepchać e, ze swoim kabaretem, bo tutaj ludzie zamawiają bilety podobno z Łańcuta i z Niemiec, i z Australii, I, i Bóg wie jeszcze skąd. Ale pamiętam, pamiętam, że grałem tutaj moje recitale. I jak Lesiu już przeniesie to do... E, gdzie on to chce robić? E, gdzieś w jakimś amerykańskim stadionie e, krykietowo-baseballowym. To jak zwolni, jak zwolni tę salę, to ja po prostu będę tutaj z, z powrotem grał swoje recitale.
To chyba jakieś żarty. Poszło dzisiaj w ogóle.
No jeszcze nie koniec, no to, to zobaczymy,
Idzie, idzie.
No, ale jak tam już, już byliście?
to cały czas idzie. Do tej pory było fenomenalnie, fenomenalnie, naprawdę.
Tak.
Ta publiczność tutaj w Koszalinie to jest o, hardcore.
Ona jest szalona, ona, ona tak krzyczy.
Eee, tak, jest super.
Dobrze, ale ogólnie bardzo jesteśmy zadowoleni, sympatycznie
Eee,
Publiczność w Koszalinie jest niewiarygodna, szalona.
było, tak.
Jesteśmy tu kolejny raz i po raz kolejny jest rewelacja.
Właśnie, który już raz jesteście?
Tu dopiero drugi, drugi z rzędu.
eee, dru, drugi, drugi.
Hmm, a ostatnio jak było, jak wspominacie? Coś
O, ostatnio bardzo
Również bombowo.
było fajnie?
W zeszłym roku.
Ostatnio, ostatnio w zeszłym roku byliśmy w pierwszej części z, ze sketchem tekstowym, no i było bardzo sympatycznie, było bardzo sympatycznie.
Yy, tak, ko kolizja albo też różnie ubezpieczenia,
Ubezpieczenia.
Tak.
różnie to się nazywa, <laughs> tak.
Ubezpieczenia, to jest ten sam sketch.
Yy, no i fajnie było, no i piosenkę trenera jeszcze śpiewaliśmy tutaj.
Fajnie było, a w tym roku jeszcze lepiej, myślę. W tym roku jeszcze lepiej.
Tak, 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 ale jeszcze czekamy na
Jeszcze czekamy na sketch, bo jeszcze gramy sketch.
A co jeszcze?
sketch, który
Jeszcze.
Coś nowego, czy...
będzie
Tak.
Y, bardzo, bardzo rozwiniętą wersję Trwam Telegry.
z
Bardzo.
Bardzo.
Z improwizacją to kiedyś
improwizacją.
<laughs> Jak
Będę improwizował.
miało odcinek.
zwykle chyba.
No, no, także bardzo rozwiniętą.
Zapowiada się nieźle.
No, mamy nadzieję, że się będzie podobało. Czwarta część to już wiadomo jest, troszkę czasu mija, bo będziemy wychodzić późno,
Mhm.
O dwudziestej trzeciej, bo nawet po chyba.
ale, ale mamy nadzieję, że publiczność się udźwignie, że my damy na tyle dużo energii, że będzie w porządku.
Mhm. Na pewno.
E, Znajdujemy się w garderobie kabaretu Rak,
Tak.
który jest już po występie, czy dopiero będzie, bo nie wiem, bo nie oglądałam, prawdę mówiąc.
Już po, już po.
Już po? Jak poszło?
Fajnie, fajnie, publiczność w Koszalinie jest zawsze wspaniała. To, to jest taka prawdziwa kabaretowa publiczność. Oni słuchają kiedy trzeba, śmieją się kiedy trzeba i klaszczą kiedy trzeba, także sama przyjemność.
To najważniejsze.
A, a najlepiej jeszcze, kiedy zespół występujący powie coś śmiesznego. Wtedy oni też czasami kapują się, że trzeba się śmiać, a czasami nawet kiedy się nie trzeba śmiać, to oni wspomagają
Tylko czasami?
Z litości, tak.
artystę i z litości się śmieją, bo to jest najlepsza kabaretowa publiczność w Polsce, jak mówił Grzesiu.
Mhm. Tak, a który to już wa- wasz występ podczas kabaretonu w Koszalinie?
Może niech powie Krzysiu, bo on jeszcze nigdy nie był.
Niech powie.
No to ja może powiem, liczyliśmy to dzisiaj i to jest piętnasty kabareton, a czternasty udział kabaretu Rak w tym mieście i w tym kabaretonie.
Mhm.
Także tylko raz na pierwszym chyba nas nie było, ale poza koniem polskim chyba jesteśmy jedyni.
Tak, my potrafimy czternaście razy pod rząd.
Wow, <laughs> to dużo.
W ciągu roku to, co rok, prawda?
E, Jestem właśnie z kabaretem Elita, który już e, wystąpił, tak?
Nie,
Jeszcze nie.
Jeszcze
dopiero nie.
Kiedyś w Koszalinie wystąpiliśmy, ale dzisiaj jeszcze nie.
nie, jeszcze dopiero.
Ale dzisiaj jeszcze nie.
I będą jakieś nowe skecze dzisiaj? Coś planujecie?
Oczywiście, oczywiście, jak zawsze, no nie możemy zdradzać tajemnic teraz jeszcze przed wejściem na scenę, ale w czwartej części tej edycji kabaretonu właśnie będziemy wykonywali sketch i śpiewali piosenkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
I potem się ukłonimy, powiemy
Aha.
Tak.
do widzenia Państwu.
A odczuwacie jeszcze jakiś stres przed wejściem na scenę, czy nie?
Jak najbardziej nie widać tego po nas?
Tak.
Nie, w ogóle.
Bardzo jest, nie, no to jesteśmy...
A, bo pani patrzy na twarz, a nogi się trzęsą strasznie.
Tak.
Właśnie na tym polega zawodowstwo, żeby nie było widać z zewnątrz tej tremy, a w środku człowiek się gotuje.
A w środku.
Hmm. Rozmawiamy właśnie z kabaretem Słoiczek po cukrze, bardzo oryginalna nazwa.
Dziękujemy.
To, to jest wasz pierwszy raz chyba w, ka- w kabaretonie u nas, w Koszalinie.
Eee, Koszalinie tak.
Tak.
Powiemy tak, jako kabaret Słoiczek po cukrze, tak.
Czy, czyli wcześniej byłyście tutaj, tak?
Dawno temu wspominam, występowałyśmy w kabarecie Szum, ale to było tak dawno, że już każdy zapomniał.
Mhm.
Tak, ale raz byłyśmy tutaj z kabaretem Szum.
Mhm. A, czyli jak wspominacie poprzednie pobyty ogólnie? Coś się zdarzyło ciekawego wtedy?
Ja wspominam świetnie, raz zboczeniec je zaczepił, ale to właśnie wczoraj wspominaliśmy, dużo śmiechu, polecam Koszalin, miasto przyjazne ludziom.
Jestem właśnie z kabaretem Pod Wyrwigroszem, tuż po występie. Jak wam się dzisiaj podobało? Jak tam atmosfera dzisiaj w amfiteatrze koszalińskim?
Wiesz, Koszalin jest tak przewidywalny, po prostu ma najlepszą widownię w Polsce, więc tutaj nie ma mowy o tym, żeby było źle kiedykolwiek, więc grało się jak zwykle fantastycznie. My, mogę powiedzieć za kolegów, jesteśmy trochę przemęczeni, bo to ciężki sezon kabaretowy dla nas. Byliśmy na wszystkich imprezach dużych, więc dla nas podwójna radość, bo kończymy już ten sezon, no i z tak wspaniałą widownią koszalińską.
Który to już w ogóle raz w Koszalinie jesteście?
A, no, może się, on jest archi, archiwum.
Piąty, nie wiem, może piąty. Piąty. Myśmy częściej do Mrągowa jeździli, a do Koszalina co jakiś czas, ale już teraz znowu od pewnego O, od, od, no, od jakiegoś czasu jeździmy.
A jak wspominacie poprzednie pobyty? Jakieś ciekawe wydarzenia? Coś się ciekawego wydarzyło wtedy?
Tak, było jedno śmieszne.
Mhm.
Jak Łukasz udawał Klaudiusza z Big Brothera, ponieważ wiele osób w ogóle myślało, że on jest Klaudiuszem.
Tak?
I
To już spaliłaś oczywiście.
no, spaliłam, no ale ja palę.
Tak. No ale wychodziłem tutaj po, po koncercie i, i, i usłyszałem faceta, który tu mówił: ile ci będę razy mówił, to nie jest Klaudiusz.
No.